KogEL-mogEL. Audycja z jajami. Tylko w Radiu EL-Stacja. W niedzielę o 20.
Jesteśmy 30 minut przed rozpoczęciem koncertu Jarosława Degórskiego w Łęgowie koło Pruszcza Gdańskiego. Korzystając z okazji udało nam się poprosić artystę o odpowiedź na kilka pytań dla forumowiczów i słuchaczy Elstacji. Więc korzystając z okazji zaprosiliśmy artystę tutaj na mały wywiad. Mam takie pytanie. Dlaczego w sumie, dlaczego El-Muzyka? Dlaczego zajął Pan się muzyką elektroniczną? I czy nie sądzi Pan, że dzisiaj start w tym gatunku jest jednak sporo trudniejszy niż na przykład było to w latach 80. czy jeszcze na początku lat 90.?
Dlaczego elektronika? No ja nie zacząłem tej elektroniki wczoraj, czy 2 lata temu, czy 5. W sumie mogę powiedzieć, że jest ich około 20 tych lat i wtedy było zupełnie inaczej. Faktycznie start był dużo, dużo łatwiejszy, bo i było mniej wykonawców. Dzisiaj tak, to prawda, dzisiaj start jest trudniejszy z kilku powodów. Z powodu takiego, że przede wszystkim jest bardzo wielu ludzi, którzy mają dostęp do instrumentów, czyli możliwość tworzenia muzyki, to po pierwsze. A po drugie, generalnie oczekuje się dzisiaj od twórcy, żeby był bezczelny, z tupetem, chamski, arogancki i wtedy jest swój. Niestety w elektronice wartości takie nie mogą istnieć, bo człowiek, który ma wrażliwość, no raczej nie jest bezczelny i z tupetem.
Stąd też kolejne pytanie, dlaczego, to znaczy no w sumie nie jest to pytanie, nie powinno być zadane Panu, tylko ogólnie wszystkim mediom, ale dlaczego ta muzyka w mediach praktycznie nie istnieje? Wszystkie radia z muzyką elektroniczną są praktycznie niszowe, jest to takie zamknięte grono i ciężko z tym gatunkiem wyjść na zewnątrz w ogóle.
Paradoksalnie powiem, że przez instrumenty klawiszowe. To jest absurd, prawda? Rozwinę to króciutko. W pewnym momencie nastąpił taki fajny okres rozwoju instrumentów, syntezatorów cyfrowych, które pojawiły się totalnie wszędzie i te instrumenty zaczęli wykorzystywać wtedy też wszyscy. I dostęp do tych instrumentów spowodował, że muzyka zaczęła być w kierunku takich bardziej właśnie ala disco polo, powiedzmy tak umownie, czyli popowej, a spowodowało to tym samym, że ludzie w radiu nagle stwierdzili, że ci, którzy grają tymi instrumentami, to grają właśnie taki pop, nie? No i paradoksalnie <laughs> postęp zaszkodził tej muzyce, bo oni stwierdzili, że nie ma co emitować tej muzyki, która opiera się na takim brzmieniu jak disco polo, jak te instrumenty, no i zeszła. I tyle.
No tak, wiemy też, że jest Pan w ogóle pracownikiem telewizji, więc...
Nie, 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 nie pracownikiem, jestem niezależnym zewnętrznym producentem.
Aha, to od razu poprawiam, niezależnym producentem, ale jak się odnoszą, że tak powiem, koledzy po fachu do tego, co Pan robi, jak i do muzyki elektronicznej w ogóle?
Muzyka elektroniczna, co ciekawe, jest przez nich nagminnie wykorzystywana jako tło do filmów. Ale oczywiście o tym się nigdy nie mówi, bo to jest tak jakby oczywiste, ale wcale nie dla wszystkich. Natomiast zaskoczeni są. Większość ludzi jest zdziwiona, że ja w ogóle coś takiego gram. Tylko pytanie, co to jest elektronika teraz, nie? To jest właściwe pytanie, bo to jest już tak szerokie spektrum i pojęcie, że nie możemy powiedzieć, że to jest ta klasyczna muzyka, ani że to jest muzyka techno, chociaż ostatnio stwierdzam, że jeśli ktoś mówi o elektronice, to natychmiast skojarzenie to jest muzyka techno, nie?
Bardzo szerokie pojęcie.
Także to tak bardzo ewoluowało ta muzyka, że no dzisiaj to jest to... Ciężko określić, co to jest elektronika.
Swego czasu nawet na moment pan odszedł od klasycznej muzyki elektronicznej. No, wiadomo, muzyka elektroniczna to jest bardzo szerokie pojęcie, ale chodzi mi o te stare klimaty typu szkoła berlińska, typu ambient. Wszedł pan w bardziej taką już transową muzykę. Czy powrót do korzeni nastąpi, czy równie dobrze czuje pan się w różnych podgatunkach muzyki elektronicznej?
Nie ma tu żadnych problemów. Nigdy od niczego nie odchodziłem. Ja po prostu nie nagrywam już płyt z muzyką taką klasyczną. To, co gram na koncertach, to jest muzyka, którą grałem 5, 7, 10 lat temu. To, co dzisiaj słyszycie, to są nagrania, które są dla mnie już archiwalne. Oczywiście na nowo aranżowałem, zmieniałem ich koncepcję do dzisiejszych czasów, ale generalnie już nie tworzę takiej muzyki. Ja zająłem się muzyką transową kilka lat temu i ta muzyka transowa dalej we mnie żyje, ale w tej chwili idę jeszcze w innym kierunku. Ja poszukuję ciągle. Ja grając z wieloma muzykami na świecie stwierdzam, że nie można zastygać w żadnej formie, w żadnej konkretnej, typowej, już określonej przez kogoś muzyce, tylko należy szukać ścieżek swoich cały czas, ciągle. Ja się rozwijam, nie stoję i myślę, że to jest chyba najlepsze.
Czyli należy rozumieć, że powrotu do klasyki już nie będzie w sensie nagrywania nowych utworów.
I tu niespodzianka, zawsze jak się spotykamy na imprezie, która się nazywa Ricochet Gathering, to mimochodem musimy sięgnąć do klasyki, bo to po prostu tych muzyków korci. Ja nie mogę się wyłamać, powiedzieć, słuchajcie, ja już nie gram, bo tak nie może być. No więc wtedy gram, oczywiście, kiedy to jest improwizacja, kiedy to jest jam session, kiedy to jest luźna forma. Ale nie nagrywam już płyt, które są stricte klasyczne, tylko szukam nowych ścieżek.
Moim zdaniem, jedną z genialniejszych pana płyt jest płyta Dreams, gdzie oprócz syntezatorowych takich przestrzennych barw włączył pan również gitarę elektryczną do swojej muzyki. Mam pytanie, czy to taki był jednorazowy eksperyment, czy często będzie pan łączył różne style?
Ostatnio nagrałem płytę Spirit of the Dust, czyli Duchy Piasku. I ta płyta już jest, właśnie sięgnąłem po te stare utwory, między innymi z Dreamsów. I ta płyta jest już taką płytą, gdzie jest nie tylko gitara mojego kolegi, dobrego przyjaciela, muzyka Karola Tejmana, gitarzysty, ale również jest tam wokaliza, wokalistki mojej, Moniki Załogi, również są skrzypce, skrzypaczki Karoliny Wołyńskiej. I obecnie mam kolejny projekt, gdzie będzie wokalista, który ma takie partie niemalże chóralne i zamierzam iść dalej w tym kierunku. Ja będę starał się grać z bardzo wieloma różnymi ludźmi i to w składach 4, 5, a może więcej osobowych.
Jeszcze takie pytanie, czy któryś z muzyków z gatunku muzyki elektronicznej był dla pana kiedyś autorytetem, czy raczej nie wzoruje się pan na nikim?
Z muzyką elektroniczną to jest tak, że jeśli człowiek ma jakiś autorytet, stara się naśladować go, a naśladownictwo jest takie wtórne. Ja oczywiście na początku bardzo się fascynowałem wieloma muzykami z zachodu i z Polski, a możliwość poznania ich blisko osobiście, grając z nimi, spowodowała, że już nie szukam u nich autorytetu, ale wręcz przeciwnie, szukam autorytetu u ludzi, którzy nie grają elektroniki. Bo nie można grać tylko elektroniki, słuchać tylko elektroniki, bo to jest takie jałowe. Człowiek, który słucha wielu różnych gatunków, ma możliwość poznania nowych rzeczy, uczenia się ich i w zasadzie to jest ten kierunek dla mnie obecnie, że szukam wielu różnych form muzycznych, nie sięgając do elektroniki, staram się ich w zasadzie nie słuchać, co więcej, czasami nawet nie słucham tego, co sam wydam.
Aha. To tak jak kiedyś Sławomir Łosowski, lider Kombi, powiedział, że on praktycznie nie słucha żadnej muzyki. Nie inspiruje się żadną muzyką. Mam też takie pytanko a propos tytułów płyt. Organics, Fale, Pulsacje, Noc na Zamku. Czy te tytuły mają słuchaczowi podpowiadać, jakie mam mieć wyobrażenia, czy niekoniecznie? Bo, że tak powiem, wyobraźnia nie zawsze podpowiada to, co podpowiada tytuł utworów lub płyt.
Dobre pytanie. Z tytułami to zawsze jest problem. W sumie łatwiej zrobić utwór niż tytuł do niego. W sumie niektóre płyty mają taki podtekst, na przykład płyta Fale, gdzie w podtekście są te jakieś fale wymienione, czyli dyfrakcja, sublimacja, grawitacja, interferencja itd., itd. Ale większość utworów tytuł bierze się po prostu ze skojarzeń muzycznych, które nasuwa mi na przykład ten utwór. Miałem okres w życiu, gdzie szukałem muzyki, inspiracją do mojej muzyki była muzyka arabska na przykład i stąd te motywy pojawiające się jak łzy Allaha. Jeden utwór kiedyś nazwałem Szepty Pustyni, także no w sumie jest tego dosyć sporo i inspiracje w muzyce rzeczywiście, nazwa tej danego utworu bierze się z tego, co ja w nim czuję. Także no staram się znaleźć coś takiego, złoty środek, chociaż nie zawsze jest to możliwe.
A propos tytułów i utworów, mam takie pytanie. Skąd wziął się pomysł na tak genialny utwór, mój ulubiony zresztą, Misja na Marsa? I dlaczego misja się nie powiodła? Czy może będzie kiedyś kontynuacja, że misja się powiedzie?
Tak, jak Amerykanie namalują Coca-Cola na Księżycu. Misja na Marsa to był wyjątkowy utwór, ponieważ to był pierwszy utwór, który pisałem na zamówienie, na dobrą sprawę. O. Tak, bo to było tak, że na forum Studio Nagrań padł pomysł, żeby zrobić płytę, która będzie miała konkretnie, tematem będzie Mars. No i ten temat Mars stwierdziłem, że rzeczywiście trzeba potraktować w wersji takiej na poważnie, filmowo, a ponieważ nigdy nie robiłem muzyki filmowej, to stwierdziłem, że fajnie by było taką muzykę zrobić.
A w odróżnieniu od tego, co koledzy moi robili, stwierdziłem, że fajnie było, żeby ta muzyka jeszcze była po polsku, czyli że wszystkie sample, głosy i tak dalej były polskie, a nie jakieś zachodnie. No i stąd też niektórzy mówią, że to jest głos Kordowicza, to nieprawda, tam nie pojawia się Jurek Kordowicz w tym utworze.
Były takie plotki.
To są plotki, nie potwierdzam tego. Natomiast jeśli chodzi o utwór ten Misja na Marsa, on jest celowo tak zakończony niepowodzeniem, bo po tym sukcesie Wielkiej Wywrotki, to co poszło na Marsa, ja stwierdziłem, że raczej Misja na Marsa nie zanosi się, żeby był sukces.
Tak, tak.
I dlatego trochę dramaturgii dodałem właśnie w związku z tym. Zresztą to jest wina tych katastroficznych filmów science fiction, które dużo oglądam, a ponieważ bardzo lubię kino science fiction, to myślę, że ten fatalizm tutaj pasuje. Nie wiem, może zrobię kiedyś kontynuację Misja na Wenus na przykład, prawda?
I misja na Wenus się powiedzie, rozumiem.
To zależy, co tam spotkają po drodze. Cześć, tutaj Yarek Degórski, słuchacie audycji KogEL-mogEL w EL-Stacji.